Będąc młodą lekarką, która mogłaby być gwiazdą psychanalizy, ale brak jej pacjentów, bo chamstwo wciąż pcha się na ZUS. Wszedł raz do mnie pacjent o wyglądzie obiecującym.
Dzień dobry, pani doktor. Czy tu się leczy wady narodowe?
Nareszcie, oczywiście tutaj.
Tutaj, tak.
I to psychoanalizą jak wusa.
Tak.
Proszę spocząć na welurowej leżance i obnażyć swą psychę.
Psychę?
Tak.
O, o, to, tu,
Niestety to, co pacjent obnażył, nie wyglądało mię na psychę, ale zachowałam stoiczny spokój głośno.
o, o.
Proszę teraz zapodać swą czołową wadę narodową.
Służę uprzejmie, biadolenie.
Znaczy narzekanie, utęskiwanie, wydziwianie i jojczenie, tak?
Biadolenie.
O.
Tak, biadolenie.
A często pan biadoli?
Na okrągło kropelkuję jadem goryczy, ludzi dookoła zarażam, sam sobie krew psuję i ojczystą atmosferę obciąguję do dołu.
Proszę się zatem rozluźnić na leżance, nie zanieczyszczając weluru, i zabiadolić, żebym miała próbkę.
Ech. Proszę uprzejmie. Weishaupt znów podrożał, pan Kołodko znów pewnie zagrozi dymisją. Oj, Białoruś zlała się z powrotem do Rosji, a na prezydenta mamy już tyle kandydatów, że pewnie pobiję rekord. Oj, bomba emerytalna tyka mię w ręcach, a moja żona ma taką brzydką mordę jak noc Walpurgi.
Wystarczy.
Już.
Teraz zadam panu hipnozę, jak zaleca Freud i Chopin.
Fryderyk.
Nie, Haur.
A.
Rękę ma pan ciężką, nogę ma pan ciężką, powieki panu opadują. Już pan śpi?
Już pan śpi.
Teraz, w myśl samouczka korespondencyjnego, zastosuję kontrasygnatę. O, przepraszam.
Proszę bardzo.
Proszę pana, pan jest w głębokim śnie hipnotycznym, więc gęba na kłódkę, dobrze no.
Aha, już.
A ja zastosuję nie kontrasygnatę, ale kontrsugestię.
Dobrze.
Proszę słuchać uważnie.
O.
Oj, nie musi pan żreć schabu, a pan Kołodko nie zagrozi dymisją, bo trzymie się władzy jak brzytwy. Oj, Białorusi damy pampersa, a jak pobijem rekord kandydatów, to wejdziem do księgi Gwinejs, co nam da prestiż. Oj, jak bomba emerytalna wybuchnie, to pan już będzie dawno nieboszczyk, a na żonę nie musi pan patrzeć przy świetle, tak. Teraz budzę pana ze snu w kolorze. <laughs> No i jak się pan teraz czuje?
Oj, taki jestem lekutki, jakby mię ktoś zdejmował brzemię. Nic mną nie nęka, nic mną nie jojczy. I wszystko mię się zaczyna podobać.
No, otóż i pierwszy nasz wspólny sukces.
<laughs>
Proszę się sparapetyzować. A jakby panem znów coś zabiadoliło, to zapraszam na dalszą terapię.
Oj, i taki jestem cały wyluzowany. Żegnam wylewnie.
O.
Ech, pomyślałam, gdyby udało mi się wykorzenić choćby 1,5 promila wad narodowych, to bym i ojczyznę wreszcie popchła do przodu i odłożyła na aparat do mierzenia ciśnień, których poskąpiło mię ministerstwo. Do usłyszenia.